Siema, dziękuję za tak dobre przyjęcie poprzedniego materiału. Każdy, kto da suba, lajka, udostępni ten film i napisze o tym w komentarzu, ma szansę na pozdrowienie w następnym odcinku. Swoją drogą możecie dać wspierającego na kanale. A ja dziś pozdrawiam Wiperka, Szymona, Kamila, Wikuza, Foxiego, Dominika, Kubę, Kraliego oraz Olopicolo. Zapraszam do oglądania.
And I'm hating the slack, couple man stand around like the hate in the gaff. Please start talking that trash, cause the vibes from the front all the way to the back.
Motocyklista podczas przejażdżki spotyka na swojej drodze trąbę powietrzną. Sami zobaczcie, jakie musiał mieć on szczęście.
Cara, se liga naquele redemoinho. No meio do canteiro de obra do Hospital do, do Amor, né? Não é nem Hospital do Câncer. E aí, bora ficar sujo de poeira? Ele tá vindo pra cá, hein? Tá vindo pra cá, hein? <laughs> Mano, eu vou comer poeira pra caralho, bicho. Mano do céu. X-Racing, isso vai pra observações diárias? Cara, ele tá parado. Ele parou, velho. Ele tá ali no meio, ó. Vamos chegar perto. Ele parou ali, ó. Olha isso, cara. Olha o tamanho do bicho. Olha o bicho vindo, moleque. Uh! <laughs> Mano, olha lá. Olha lá. Meu irmão. Olha aí. Ele não passa da cerca, não. Ó, tá passando agora. Tá entre a cerca e, a, e, a, e o caminho aqui, mano. Velho, esse aqui tá durando tempo, ó. A poeira levantando. Cara, a câmera deve tá toda suja. Olha isso. Olha o bichão, tamo de frente pro bichão. Olha isso, velho. Vamos chegar mais perto. Olha isso, cara. A poeira. <laughs> Mano do céu, olha o tamanho do bicho, cara. Olha isso. <laughs> Mano, olha essa poeira, velho. Ah, tá se desfazendo, tá ficando menor. Será que agora ele acaba? Ó, tá sumindo. Opa, opa. Cara, eu vou ficar só terra, mano. O que que a gente não faz pra poder pegar essas imagens pra vocês, bicho? Ó a poeira, mano. Nossa senhora. <laughs> Caraca, velho. Esse tá durando tempo demais, bicho. Ó aí. Ó, agora vai se desfazer, será?
Olha, olha. Rapaz, é um aspirador de pó gigante, cara. Tá jogando tudo pra cima, cara. Sacola, lixo, copo plástico, folha. Olha, ó, tá atravessando o outro lado da rua agora.
Motocyklista zauważa, że pojazd jadący z naprzeciwka się zatrzymał. Postanowił więc sprawdzić, co się stało. Okazało się, że po drodze przechodziła kobra.
No matinho ali a menina, olha, olha o tamanho. Vou atravessar ali. Só em palmas. <laughs> Rua. Olha que linda, menina. Tchau, neném.
Według nagrywającego kierowca B M W jechał za blisko drugiego motocyklisty, którym był jego syn.
What's up, mate? What's up? Why are you two foot from his fucking bumper? Why are you so fucking close? Why are you fucking so close to his back wheel? Bollocks, you followed him all the way fucking up there. When I fucked off, I've turned round, you're about four foot from him. He's on a fucking bike, man. Fuck off! Give him some fucking respect, will ya? Fuck off!
Kierowca Audi, można powiedzieć, że blokuje motocyklistę. Ten w końcu, kiedy udało mu się go wyprzedzić, próbuje kopnąć w samochód. Pomijając fakt tego, co tam się stało, zobaczcie, jaka tutaj jest ładna okolica.
Dude, what the fuck? What the fuck, man? What the fuck? What the fuck?
Niemiecki kierowca najpierw wyprzedza motocyklistę bez zachowania bezpiecznej odległości, a następnie zatrzymuje się i wyskakuje mu pod koła.
Rozpędzonemu motocykliście wybiega pod koła młoda sarna.
About like one sixty. Whoa! Whoa! Oh! Holy
Motocyklista omijający pojazdy stojące w korku uderza w kobietę, która postanowiła sobie przejść środkiem jezdni pomiędzy pojazdami. Na szczęście nic wielkiego się jej nie stało. Motocyklista jest świadkiem, gdzie rowerzysta jadący po ścieżce rowerowej przez skrzyżowanie jest uderzony przez samochód. Na szczęście ucierpiał tylko jego rower. Kierowca B M W wjeżdża w motocyklistę i dochodzi do ostrej wymiany zdań.
Ты охуел, блядь, мудила? Я тебя справа обгоняю, по зеркалам смотри, мудак! Как я могу, я... Хули ты делаешь, блядь? Давай я выйду. Чё давай выйду? ГАИ вызывать будем, блядь, мудила!
Jeżeli tutaj dotarłeś, podziel się w komentarzu, jaka jest aktualnie u Ciebie pogoda.
You fucking idiot! What fucking lane were you in? I don't... You're in a fucking right hand lane and you cut in front of me. I don't fucking care. You cut in front of me, you bellend.
I'm so sorry, sir.
Jesus, not sorry, you could have killed me.
Yeah, I'm so sorry. I know, I, I, you know, this guy just come to take it that side. I'm, I'm afraid that it's going to die. I'm so sorry, sir. I'm so sorry. Please forgive.
Please, my friend, you must look out for guys on bikes.
Thank you, my friend. Thank you. Please.
Yo, you gave me a fright there.
Hey, I'm so sorry.
What the f, dude? Fucking running a red light? Why the f you running that red light? That was my green light. What's your name? What, you can't hear me? You don't understand English? You can running red lights? Yeah, what's your truck number, fucking idiot? F three nine seven five nine six seven four eight E one. Running the red light like a moron. No traffic control or nothing.
To już na tyle w tym materiale. Możecie wesprzeć ten kanał, klikając pod filmem opcję wspierania. Możecie zostawić łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, co tam chcecie. Na razie i cześć.
Back like I'm taking a slap. I need a drink, but it's straight from the tap. And I'm hating the slack, couple man stand around like the hate in the gaff. Please stop talking that trash, cause the vibes in the front.